Witam Was z Lublany, czyli miasta, które łączy perelowską myśl architektoniczną oraz polityczną wraz ze średniowiecznymi zabudowaniami. Betonoza, która tutaj panuje, wraz z tą po prostu przestrzenią, która jest niczym niezagospodarowana, to miejsce, w którym doszło do przyznania Słowenii niepodległości w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Skąd tu się wziął pomysł na zabetonowanie tego wszystkiego? Biorąc pod uwagę, że raczej całe miasto wygląda tak, że wszędzie są jakieś y, małe, ciasne uliczki. Otóż okazuje się, że był tutaj po prostu parking samochodowy i ze względu na wydarzenia, które tutaj miały miejsce, czyli y, nadanie niepodległości Słowenii, zostawiono ten obszar takim, jakim był. Zastanawia mnie też bardziej fakt, yy, dlaczego tutaj nie ma tak naprawdę żadnych tablic, odznaczeń i niczego takiego, tylko dwa wielkie kloce sobie stoją, no ale już nie mi oceniać. A oto czeski akcent tego miasta, czyli plac kongresowy zaprojektowany w siedemnastym wieku przez niejakiego Czecha. A że Czesi mają w sobie coś z tej architektury, że jak już się jej dotkną, to wszędzie robią dosłownie taką samą. No to mamy kopię placu, który prawdopodobnie moglibyśmy znaleźć w podobnej formie w Pradze. Jednak y, nie jest on aż tak do końca bardzo czeski, jak mogłoby się wydawać, ponieważ zrewitalizowany został w dwudziestym wieku przez architekta Plecznika, który nazywany jest ponoć Gaudim Bałkanów, ale czy ja bym porównywał Gaudiego do Plecznika, no to nie wiem, bo to jest dosłownie tak, jakby porównywać Lewandowskiego, jakby miał być polskim Messim, ale jest to mniej więcej na tej zasadzie yy, zrobione, że mamy postawione obok siebie filharmonię, rektorat Uniwersytetu w Lublanie oraz ratusz miasta i tak naprawdę poza filharmonią to nie potrafię odróżnić, co jest czym. Ze względu na to, że znajdujemy się mniej więcej półtora godziny od granicy z Włochami, jest tutaj wiele pizzerii, które nie grzeszą swoją włoskością i odpowiednią procedurą tworzenia. Nie to co w Polsce mamy niektóre pizzerie, które więcej mają tłuszczu niż ciasta. No ale bez przesady, żebym ja się wypowiadał, jakkolwiek miał jakieś oczekiwania co do polskich pizzerii. Co jak co, ale poczucie humoru Słoweńców jest dość ciekawe. Właśnie tutaj mogę wam pokazać, jak wygląda jeden z żartów ulicznych, publicznych. Normalnie bym to nazwał już performancem w porównaniu do tego, co się dzieje w Muzeum Sztuki Współczesnej w Warszawie. A mianowicie, patrzcie na to. Mamy tutaj po prostu zawieszony sobie na górze zraszacz I jedyne, co on robi, to po prostu zrasza wodę z dołu i mamy znaki uwaga, deszcz, i to tworzy po prostu zbiorowisko tutaj. Wchodzimy właśnie na most tak zwany Zakochanych, który został tak nazwany nie bez powodu. Jak w prawie każdej europejskiej stolicy przystało, mamy most okłódkowany z każdej możliwej strony. A ciekawą rzeczą jest to, że mamy tutaj jakieś rzeźby smoków, ze względu na to, że Słowenia, a właściwie właśnie Lublana jest miastem smoków. Ze względu na to mamy tutaj takie oto rzeźby. Wszędzie poustawiane są kłódki dosłownie w tak równych rzędach, że aż nie mogę uwierzyć w to, porównując to na przykład do mostu w Pradze bądź w innych miastach europejskich, gdzie te kłódki są poprzewieszane nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo czym, na obręczach i innych tego typu rzeczach. A tutaj wygląda to tak, jakby ktoś po prostu przyszedł pewnego wieczoru i stwierdził, że zawiesi sobie dwadzieścia tysięcy takich kłódek po kolei i każda będzie równolegle do następnej. A jest to targowisko miejskie pośrodku stolicy państwa europejskiego, które należy do Unii Europejskiej, przypominam. Więc zobaczcie, jak wygląda to, ze względu na to, że tutaj w dzień targowy, dzień powszedni jest po prostu wszystko zapchane. Ja to widziałem wczoraj w sobotę, było po prostu wszyściusieńko zawalone straganami, ze świeżymi arbuzami, mandarynkami i tego typu rzeczami, ponieważ tutaj właśnie taka panuje kultura, że jeszcze to nie wyszło. I porównując ten kraj do y, państwa Polski, które dzięki Unii Europejskiej wyszło z takiego po prostu targowania na ulicach, jak też w Białorusi się to dzieje, no to można sobie porównać, na jakim stopniu rozwinięcia kulturowego jest ten kraj. Spójrzcie, ile tutaj jest ludzi, ile tutaj jest świeżych owoców, które są na sto procent tutejsze, nie sprowadzane znikąd, no bo kosztowałoby to krocie, żeby to sprowadzać nie wiadomo skąd. Wręcz przeciwnie, to Włosi raczej przyjeżdżają tutaj robić jakieś zakupy, jak już, i po paliwo oczywiście. No ale też nie łudźmy się, nie oszukujmy. O, tutaj bardzo ciekawa rzecz, tego jeszcze nie widziałem, żeby na jakimś straganie były takie oto rzeczy, ale za pięć euro jakieś pudełko z owocami leśnymi, gdzie jest pięć borówek na krzyż, to ja dziękuję za to. Sanitarne sprawy tutaj przemilczymy.
Potrójny most, czyli kolejna z rzeczy, które są bardzo charakterystyczne dla Lublany i dosłownie jest prawdopodobnie jedną z pierwszych rzeczy, którą zobaczycie po wpisaniu frazy Lublana w wyszukiwarkę. Przepływają tutaj właśnie takie oto barki turystyczne sobie pod tymi mostami, kanałem, ale bardziej zastanawiające jest dla mnie to, na kij komu potrójny most, który prowadzi dosłownie donikąd, bo tutaj mamy tylko y, katedrę, a tam dosłownie jest prosta droga, która prowadzi na zamek i trzeba i tak wspinać się ku górze i mamy potem ścianę, która o właśnie blokuje nam taki sposób przejścia i ponadto nie jest to wymysł jakiegoś Czecha, tak jak poprzednio, a jest to y, architektura włoska, co ciekawe, więc myśl włoska tutaj y, mnie trochę zdziwiła, że Włoch mógł się posunąć do czegoś takiego, no ale jak widać dostał odpowiednio dużo hajsu i nie miał co z nim zrobić, więc stwierdził, że sobie zbuduje potrójny most, no bo, no bo co, no co innego mógłby zbudować? Szerszy most, żeby dało się więcej ludzi na nim zmieścić, albo jakiegoś, jakichś wozów? Nie, no po co komu? Przecież trzeba zrobić potrójny most. Mnie zastanawia, jak mogła taka myśl przyjść człowiekowi w ogóle do głowy.